Tutaj 30 lat PRL-u, monety nie trzeba przedstawiać. Moneta, która można powiedzieć codziennie pojawia się w naszej firmie. Moneta srebrna, wybita w wadze 16,5 grama, próby 625, to jest moneta srebrna, 30 lat PRL-u. Na pewno większość osób ją kojarzy z domu, od babci, gdzieś tam czasem leżą takie właśnie monety. Prawdopodobnie w 90% przypadków taka moneta powinna się znajdować. Oficjalny jej nakład to 15 milionów egzemplarzy i dobrze pamiętam, natomiast podejrzewamy, że naprawdę duża część mogła zostać wybita gdzieś tam pod stołem tak zwanym w czasach PRL-u i te nakłady mogły być znacząco większe. Natomiast tu mamy monetę za 30 zł w prawym ręku, a tu mamy znowu monetę próbną niklową. Brak napisu próba, tutaj mamy napis próba. To jest ta właśnie druzgocąca różnica w stosunku do wartości. Po lewej stronie mam monetę próbną niklową, która będzie kosztowała około 400 do 500 zł. Tu mamy monetę srebrną, która kosztuje 30 zł, więc proszę, drodzy Państwo, jeżeli macie takie monety próbne, to możecie się spodziewać kilkuset złotych za monetę, natomiast w przypadku monety zwykłej, obiegowej to jest kilkadziesiąt złotych i my nic na to nie poradzimy.